No dobra, a to jest ostatni wyścig.
Tak był łatwy, że nawet go nie zauważyłem, nie?
Czekałem, czy jeszcze dwa wyścigi z Eddie.
Ej, to ja
Przeciwnik jest upokorzony.
Racja, jeszcze
kończę grę.
Lecimy. No to ostatni wyścig, no.
wyścig z Eddie, raz jeden, poza skalą można by rzec.
Ja nie wiedziałem, że tak szybko.
No to dobra, accept.
No i fantastycznie, no nie za dużo się zadziało na koniec.
I jeszcze dwa wyścigi. Śniło mi się, że nie ukończyłem Need for Speed Undergrounda. Ja pier...
Cześć, witam was w kolejnym i właściwie ostatnim odcinku z Need for Speed Undergrounda Redux. Zostawcie łapkę w górę, subka, komentarz, jeżeli spodobała wam się wstawka, która była na początku. I dziękuję wszystkim, którzy mi uświadomili, że ja właściwie nie ukończyłem tej gry w poprzednim odcinku, bo byłem przekonany, że jeżeli my tam przejdziemy ze 110 na 111, to w tym momencie tą grę kończę. Natomiast nie, 111 wyścig jeszcze na mnie czeka w tym momencie, więc muszę go teraz ukończyć. Auto już mamy zmienione, jak widzicie wróciłem do Dodge'a Neona, bo właściwie tak mieliśmy zakończyć serię z Undergrounda, żebym wrócił do auta, którym zaczynałem tę grę. Jak widzicie wygląda, no powiem nawet, że dobrze wygląda, no nawet bym go zaakceptował, jakbym go zobaczył na ulicy, pod warunkiem, że miałby tam odpowiednią ilość mocy pod maską. Także nie przedłużając, przechodźmy do 111 wyścigu na 111 i jeszcze podobno czeka nas niespodzianka, bo będzie jeszcze jeden wyścig, o czym totalnie też jakby w ogóle tego nie pamiętałem. Także no lećmy. Wrath of Eddie, czyli w tym wyścigu pokonujemy Eddiego. Na wstawce, jak i teraz podczas wyścigu legendarny Skyline. Ja naprawdę myślałem, że go jakoś przegapiłem w czasie wyścigów, natomiast no zobaczymy. Lecimy Neonem, czyli też dość mocnym samochodem. Start, no dość podobnie. Kolory nawet tak przez przypadek zrobiliśmy podobno, chociaż nie, mam taki bardziej taki w róż wpada ten kolor, natomiast zobaczymy. Myślę, że to nie będzie jakieś nie wiadomo jakie wyzwanie. Kurczę, ciężki ten Neon, powiem wam, no w porównaniu z wprowadzeniem Mazda RX-7, ej, to ten Neon wcale nie jest jakiś super, on jest ciężki. Acura i Mazda... Acura i Mazda naprawdę zdecydowanie lepiej się prowadziły. Czyżby ten Neon nie był taki dobry, jak ja myślałem? To czemu wszystkie czasy na Need for Speed Underground Online mają, najlepsze czasy mają Dodge Neon osiągnięte? O co tu chodzi? No zobaczymy, dobra, wziąłem go chyba teraz. No tak, jestem pierwszy. A myślałem, że będzie dłużej jego... O Jezus, ale zrąbałem. Dobra, lecimy dalej, lecimy.
Myślałem, że dłużej będzie prowadzić, natomiast no już się to odwróciło. Praktycznie jedziemy całą długość miasta. On bardzo rubber bandinguje cały czas. Widzicie, jak on się gibie na boki. Skubaniec. Ale dobra, wziąłem go. Meta za chwilkę. To kończymy tam w tym parku. Więc teraz właściwie całe nitro pocisnę. I czy się uda za pierwszym razem? Nie uda się. Patrzcie. Kurczę. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie. Przed samą metą. Dużo nie brakło, dużo nie brakło. Ale dobra, powtórzmy to. Ile brakło? 0,29, ale naprawdę neonem? Neonem no nie jest tak prosto, ale gdybym tego błędu tam nie popełnił, to by siadło. Ale muszę tak naprawdę szczerze przyznać, że neon, no ta Mazda RX-7 naprawdę z tą Acurą RSX dużo lepiej się prowadzą. Nie wiem jak z przyspieszeniem i prędkością maksymalną, raczej te wartości nie będą jakieś znacząco różne, ale naprawdę to czuć, że to auto jest ciężkie i naprawdę ma problem z wejściem w zakręty. Ja praktycznie tą Mazdą ani Acurą nigdzie nie hamowałem, a tu muszę co chwilkę puszczać gaz albo przyhamowywać lekko. Także no jest teraz wyzwanie, nie? Mam nadzieję, że teraz za drugim razem się uda. Dobrze, że on tu jedzie dookoła, natomiast ale mnie tam podbiło bezczelnie, ale dobra, jedziemy zewnętrznym pasem. Ważne, że teraz go wyprzedziłem i nie dać się teraz zrobić głupkowato tak jak się zrobiłem przed chwilą, będzie git. Myślę, że teraz siądzie. Zobaczymy. Ale muszę puszczać, ale muszę cały czas puszczać gaz. Naprawdę, naprawdę Mazda RX-7 zdecydowanie lepsza. Ciekaw jestem, czym to jest spowodowane właśnie, że te wszystkie trasy tym neonem są robione na pierwszym miejscu. Dawaj, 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 bo nie chcę, żeby mnie teraz wyprzedził. Ja go zepchnę aż i się wbił. Ha! Może troszkę nie fair, ale liczy się zwycięstwo. Dobra. Wygrana, bardzo dobrze. Eddie pokonany. O, 7,5 sekundy, jak mi przykro. Collect reward. Co tym razem wygramy?
Oh man, you did it! You won! You won! Heads up!
Okej, to jest ten 112 wyścig z Nissanem 350Z, to jest pierwszy samochód, który prowadzimy w Undergroundzie dwójce chyba, tu o to chodzi. 112 na 111, dokładnie. Whoever driving that mean 350Z wants to take you down bad. Don't let it happen. No dobra. Jestem ile okrążeń, ale neonem to też może mieć wyzwanie. Nie, no inne malowanie jest, dobra. Ale chyba, czy jestem, czy to o to chodzi? Kto będzie podpisany jako przeciwnik mój? Melissa. To też pisaliście to w komentarzach, że Melissa. 4 okrążenia. Trasa dość trudna, bo przez ten park tam prowadzący górą. A niestety, no tak jak mówiłem wcześniej, no ten neon, kurczę, no nie jest zbyt dobry, no. Faktycznie. Tu chyba wchodzi w grę ta technika, którą stosują ci gracze, którzy biją te rekordy na NFS Underground Online. Tam jest taki motyw, że jak bardzo szybko zaczniecie skręcać prawo-lewo, czyli bardzo szybko będziecie strzałki wciskać, to to auto właśnie dostaje takiego, ono zaczyna się tak prowadzić jak samochody przeciwników komputerowych, czyli on tak zaczyna mieć taką gigantyczną przyczepność. Tą technikę podobno jest trudno się nauczyć, ale ona właśnie pozwala nam tak mega dobrze na pełnej prędkości wchodzić w zakręty. W ogóle, co ona tam robi na tej mapie? Ej, ona nawróciła normalnie. No pięknie, dobra. 10 sekund za nami. Także chyba to nie będzie teraz wyzwanie jakieś wielkie. No ale wracając jakby właśnie do tego, do tej techniki, no to właśnie dlatego oni robią takie czasy, więc może po prostu Neon jest bardzo podatny na tą technikę, że mimo że się to najłatwiej robi i dlatego on tak właśnie się sprawdza tam, nie? No bo ogólnie tak dla mnie, dla przeciętnego gracza, no to ten Neon, kurczę, no nie jest teraz dobry. No na początku gry tak, bo faktycznie niszczył wszystkie samochody, ale teraz no nie jest za dobry. Te zakręty wszystkie tu brałem Acurą, w ogóle, praktycznie w ogóle bez hamowania. Patrzcie, ile tu muszę zwolnić, do 170. Acurą na pewno dużo szybciej brałem te zakręty, nie ma szansy. Mazda MX-7 tak samo. Ja w takim razie, wyobraźcie sobie, że ja w takim razie, jak przechodziłem sobie tego Undergrounda off camera ten rok temu ponad, to ja musiałem nie ukończyć tej gry. Ja musiałem, ja nie wiem, może ja musiałem pokonać, może pokonałem tylko Ediego, ale tego wyścigu już nie pamiętam, nie jechałem? W ogóle tego nie pamiętam. Z ręką na sercu w ogóle tego nie pamiętam, żebym jechał te wyścigi, żebym ten wyścig jechał. I nawet ciężko mam przypomnieć sobie, że jechałem z Edim ten wyścig, ale no niemożliwe, żebym gry nie ukończył, aż mi się nie chce wierzyć, chociaż kuźwa teraz tak zrobiłem, <laughs> myślałem, że ukończyłem, a nie ukończyłem, to może wtedy też tak zrobiłem, ja pierniczę. Naprawdę. W sumie widzę, że troszkę mnie nadgoniła pani Melissa. Chyba dużo Melisy pije, że tak dobrze prowadzi. No jest to wyzwanie tym, no faktycznie jest wyzwanie tym neonem. Jakby ją tak całą grę przechodzić tym neonem, no to poprzednie odcinki też by tak się nie kończyły. Naprawdę, to myślę, że te wyścigi dwa najtrudniejsze, które były, czyli Enduro Circuit i ten drugi, Devils tam coś tam, już nie pamiętam nawet tego tytułu, to znaczy nazwy tej trasy, to myślę, że jakbym jechał neonem cały czas, to bym się naprawdę tam nadenerwował i bym naprawdę dużo powtórzeń robił, podejrzewam, tych wyścigów, a z racji tego, że po prostu akurat wybrałem odpowiednie auta, czyli i tą Acurę, i tą Mazdę akurat tak siadło, to się naprawdę udało zrobić wszystko za pierwszym razem, mimo tego, że wcale tam dobrze nie jechałem tej trasy. Kurczę, ale tu ciasno było teraz. Mimo tego, że tam mega dużo błędów popełniłem, bo tu się w ściany gdzieś wbijałem, oni mnie wyprzedzali, ja ich znowu wyprzedzałem, także naprawdę, no. Wszystko dużo zależy od auta. Nie wiedziałem, nie, myślałem, że w tych starszych grach różnice między autami nie były tak bardzo zauważalne, bo ja to też brałem z takiej racji, że jak grało się w Need for Speed Worlda, to tam właśnie dużo osób narzekało, że jedne auta są OP, że na przykład tam Toyota MR2 chyba była w klasie B, była taka mega mocna i zdecydowanie za mocna była jak na tą klasę. Natomiast wychodzi na to, że w sumie w całej serii Need for Speed tak było zawsze, no, że jedne auta były dużo mocniejsze, drugie jednak się mniej nadawały. Ja myślałem raczej, że te różnice nie były aż tak duże. A tu jednak się okazuje, że no są duże. No to między Neonem a Mazdą RX-7 jest gigantyczna różnica. Niedobrze, że mnie dogoniłaś teraz, bo mamy ostatni zakręt. Co ona zrobiła? <laughs> No to teraz już nie wygrasz. <laughs> Bardzo dobra końcóweczka. Bardzo dobra końcóweczka. No i zwycięstwo, zwycięstwo. No chciała wylądować mi na dachu, udało jej się, natomiast nie opanowała auta i tyle z niej było. Melissa 4,5 sekundy, zwycięstwo. I zobaczmy jakiś końcowy filmik.
Did it! I can't believe it! You won! You won! <laughs> Is that your fantasy?
Congratulations, you have complete underground mode. Everything is now unlocked in quick race mode. You must create a new driver profile to start a new underground mode. Okej, super. No i teraz faktycznie, aha, już nawet nie możemy. Aha, to nawet przykre, że nie można teraz właściwie. Nie można teraz wejść w żadne opcje ani zapisać gry. No dobra. No to. No w tym odcinku to by było na tyle. Wiem, że troszeczkę krótki ten odcinek, natomiast no tak jak mówię, wpadka była mała, bo myślałem, że grę ukończyłem, natomiast nie ukończyłem. W czwartek, bo dzisiaj miał się pojawić pierwszy odcinek z Hot Pursuita 2, natomiast ten odcinek pojawi się w czwartek. Myślę, że bez żadnych modów się pojawi ta seria, w sensie Hot Pursuita raczej ogram bez żadnych modów, bo żadnego dobrego i konkretnego moda nie jestem w stanie znaleźć online, a jak już są, to są za paywallem. Wyobraźcie sobie, że trzeba na przykład komuś zapłacić na Patronite, żeby takiego moda pobrać. Ja rozumiem, że może tam jest bardzo dużo pracy włożonej, natomiast aż tak bardzo mi nie zależy w to, by po prostu grać na jakichś modach. Także jeżeli nie ma niczego konkretnego, a nic nie udało mi się znaleźć, chyba że dacie tu znać w komentarzach, może coś się znajdzie dobrego, może ja po prostu źle szukam. Jeżeli coś takiego konkretnego macie, to podeślijcie nazwę, linka do strony, to sobie to sprawdzę, ogarnę, zobaczymy, co tam jest dodatkowego. No a w tym odcinku to już było wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie, za te komentarze wszystkie w tej serii, za pomoc. No i słyszymy się w czwartek. Zostawcie łapkę w górę, subka, komentarz i trzymajcie się, cześć. Do usłyszenia.